Witam wszystkich w drugim odcinku na kanale. W tym odcinku powspominam sobie dawne światy. Niestety podchodzę do nagrywania tego trzeci raz, więc nic nowego niestety nie odkryję. A jeżeli chodzi o poprzednie dwa nagrywki, to szyny były złe, poziom był zły, wszystko było złe i się nie nagrało, albo dźwięk był zepsuty. No, w każdym razie zacznijmy sobie od zwiedzania mojego głównego świata. Ten świat jest taką zabawką, głównie bawiłem się tutaj mechanizmami. Mamy tutaj napis, który miał zachęcać ludzi do dawania donate'ów. Oczywiście się nie udało, ale mniejsza. Tutaj ludzie napisali, bo nawet nie wiem. O, tutaj jest komentarz pana Komustuchy. No, co tu jeszcze jest ciekawe? Moje znajomki oczywiście z Pixelworlda, które nadal nie grają. Gabczak to skipa zmniejsza, później wam wytłumaczę. A teraz pójdziemy sobie tutaj, pokażę wam wszystkie mechanizmy, które zrobiłem na tym świecie. Color Game, jeżeli ktoś by nie wiedział, to polega na tym, że host prowadzący mówi na przykład kolor fioletowy i mamy ubrać jak najwięcej fioletowego koloru na sobie. No i to jest taki jest brzydki. No i dorobiłem jeszcze tutaj mechanizmy do losowania kolorów. Na przykład teraz by ludzie mieli ubrać żółty kolor, coś takiego. Dobra. Dobra, to tamten portal pokażę wam później. Na razie sobie pójdziemy do batona. No oczywiście baton, jeżeli ktoś nie wie, to tutaj jest przycisk, który odpala cały mechanizm, zaczyna się odliczanie i nasze zadanie jest jak najszybciej narysować to. I po drugiej stronie klatki gość umiera. To tyle. Mój autorski pomysł na Lava Game. Nigdzie wcześniej nie widziałem takiego pomysłu, żeby zrobić automatyczny. Chociaż na pewno ktoś by co wymyślił to przede mną, w końcu 3 lata temu to robiłem, więc no, na pewno ktoś to robił. No i fajne jest to, że można sobie zagrać samemu. Nie, jakiś random tutaj wbił. Można zagrać sobie samemu, nie trzeba nic odpalać, nie trzeba właściciela, żeby w to zagrać, ani żadnego prowadzącego. Czekaj, zdechnijmy na chwilę.
Fajnie, fajnie. Tutaj są oczywiście dźwignie, które sterują tym. Można sobie włączyć. Czekaj, co ja tu miałem? Na przykład działka sobie można włączyć, żeby było trudniej. Jeszcze, czekaj, gdzie był ten laser? Czemu ten laser nie działa? Może on jest czegoś innego? Chyba tak. Nie, a dobra, to tak działa. Można sobie, a nie, jeszcze coś jest, ale to mniejsza. Co tu jeszcze? Dobra, mail. Dobra, tutaj jest maszyna losująca, to miała być do Robot Game'a. Nagroda miała być zależna od tego mechanizmu losującego, to mniejsza. No i tutaj mam zagadkę. Tak. Mamy tutaj zagadkę taką, że co każdej doby ta drzwi otwierają się na 10 minut. Teraz są zamknięte. I żeby wiedzieć, kiedy ta godzina nastąpi, trzeba sobie obliczyć to. I to nie jest takie proste, że sobie można tylko dni dodawać, bo jeszcze dodałem do tego mechanizmu 10 minut, które nie są wliczone do doby. Czyli tak naprawdę to 24 i 10 minut. Te drzwi się otwierają. Jeżeli ktoś by chciał się na tym nagłowić, to sobie obliczyć droga wolna. Tutaj macie datę odpalenia mechanizmu. No i dobra. I w czasie tego filmu, jeżeli ogarnę, to będą się wyświetlać te screenshoty, które odzyskałem z moich dawnych folderów albo z Discorda, które wysłałem. Większość niestety kiedyś bawiłem się w łowcze skamerów, jakby to tak można było powiedzieć. Wysyłałem brudy na skamerów, czy coś takiego, nie? Na Discordzie Pixelworlds Polska. Teraz stoi martwy z tego, co widzę, bo nikt tam za bardzo nie pisze. Ale tak. Kiedyś się w to bawiłem i folder, na którym miałem tych wszystkich skamerów, usunąłem, a szkoda.
Bywa. A i miałem swoją ciekawą armię, screenshoty tego, co robiłem z tymi członkami, powiedzmy, że armii macie też na ekranie. Porozdawałem wszystkim podobne do mojego seta i po prostu chodziliśmy po Polsce i nękaliśmy ludzi. A tak poza tym to nic ciekawego. Tutaj jeszcze mam swój magazyn, w którym trzymam niepotrzebne rzeczy. Tak. Czekaj, gdzie ja mam punkt? Dobra. Nie ma co, przechodzimy do kolejnego świata. Dobra, nie jest to mój świat. Kupiłem go od Goferka, też jest youtuberem pikselowym. Macie tutaj jego kanał.
Taka śmieszna sytuacja wywiązała się podczas montowania tego filmu, a mianowicie Goferek zmienił swoje zdjęcie profilowe na YouTubie oraz baner na napis "Czekaj". Ciekawe, co to oznacza.
I co mogę powiedzieć o tym świecie? No jest ładny, kupiłem go za 10 tysięcy. Trochę boli mnie do dzisiaj. Nie 20 tysięcy PC, ale to mniejsza. Czy się opłacało, czy nie. Miałem u niego kilka długów, więc po prostu tutaj spłaciłem. Chociaż nie, to on miał u mnie długi. To mniejsza. Kupiłem od niego ten świat. No i teraz będzie mi służył do, nie wiem, robienia filmów przyszłych, może, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie jest bardzo ładny. Macie teraz zdjęcie tego całego świata. I co? Nie ma co się zbytnio rozwodzić chyba. Przechodzimy do kolejnego świata. Dobra, mój serwer dawny, główny do farmienia, jak widzicie. Nie ma tu zbyt dużo rzeczy. Może tymi drzwiami chyba można tylko zamykać drzwi, tak. I światełko odpalać. Nic ciekawego tu w zasadzie nie jest. Kiedyś byłem farmerem w PW, ale doszedłem do racjonalnego wniosku, że to się nie opłaca, przynajmniej na tą skalę, co ja robiłem. Czasami jeszcze korzystam z tego świata, jeżeli właśnie o, te czarne bloki mam, gdzie mam wziąć, czy to tak mało wypada.
No, niezbyt. Nie wyszło z tym farmieniem. Chciałem być farmerem, ale jednak mining jest po prostu bardziej opłacalny i no, nie polecam się bawić w farming, bo nikt nie kupuje tych bloków. Może ktoś tam kupuje, ale czy to się opłaca? Raczej nie. Dobra, kolejny świat. Dobra, kolejny świat. To jest mój pierwszy świat, który w ogóle stworzyłem. Była to moja pierwsza farma, którą stworzyłem. I teraz ten świat mi ostatnio posłużył tylko do tego, żeby farmić te anniversary cake'i. I to tyle z czwartego roku. Czekaj, kiedy to było? A, tutaj nie ma roku. O, trochę wystrzeliło. No i dobrze. Sprzedam to sobie za około... Nie, to nie najgorsza cena. 140 KPC z tego będzie. Nawet spoko. Tym bardziej, że wtedy, kiedy farmiłem, to taki bogaty nie byłem. Dobra, zakończę ten film w tym momencie. Co do kolejnych filmów, mam kilka pomysłów, ale nie jestem do końca przekonany, czy są dobre. I cóż, ja was żegnam do kolejnego filmu. Pa, pa.